Oto ponad tysiąc dwieście hektarów lasu, który z utęsknieniem czeka na wszystkich, którzy pragną chociaż przez chwilę odetchnąć od codziennego zabiegania, stresujących zajęć i zgiełku cywilizacji. Na tych, którzy chcą w aktywny sposób podładować swoje życiowe akumulatory. Jedną z największych atrakcji Lasu Łagiewnickiego jest Arturówek, położony na skraju puszczy kompleks urokliwych stawów. Latem miejsce to wypełnia gwar osób ochoczo korzystających z możliwości beztroskiej kąpieli i wypoczynku nad wodą. Na tych zaś, którzy chcą solidnie dotlenić organizm, a oczy nacieszyć kojącym widokiem naturalnej zieleni, czekają szlaki biegnące przez leśne ostępy. Spokojne spacery, nordic walking czy przejażdżki na rowerze. Każdy pomysł na zaczerpnięcie życiodajnego leśnego powietrza jest dobry. Ciągnące się kilometrami ścieżki dla turystów pieszych oraz szlaki rowerowe sprawiają, że pobyt w tym unikatowym na skalę europejską lesie będzie dla każdego wyjątkowym przeżyciem. Las Łagiewnicki to niezwykle cenna pozostałość po pierwotnej Puszczy Łódzkiej, która niegdyś porastała tereny dzisiejszej Łodzi i okolic. Dlatego należy traktować go jak wyjątkowy skarb, który natura powierzyła nam po to, byśmy czerpali z niego radość i energię do życia. Pamiętajmy zatem, że w lesie zabrania się ruchu pojazdów poza drogami publicznymi, parkowania i biwakowania poza miejscami wyznaczonymi, zakłócania ciszy, rozniecania ognia i palenia tytoniu, puszczania psów luzem, płoszenia, ścigania, chwytania i zabijania zwierząt, zaśmiecania i zanieczyszczania gleby i wód, rozkopywania gruntu i rozgarniania ściółki, niszczenia drzew, krzewów i innych roślin, niszczenia urządzeń i obiektów turystycznych oraz tablic i znaków informacyjnych. Dlaczego warto wybrać się do Lasu Łagiewnickiego? Z trzech powodów. Atrakcyjny widokowo krajobraz to pierwszy z nich. Unikalne walory przyrodnicze zachowane w wydzielonym z Lasu Łagiewnickiego rezerwacie to drugi, a znakomicie oznakowane szlaki rowerowe to trzeci powód, by odwiedzić to jedyne w swoim rodzaju miejsce. Wyprawa do Lasu Łagiewnickiego to także możliwość odbycia podróży w czasie. To tutaj znajduje się najstarszy zachowany łódzki zabytek. Jest nim pochodząca z roku tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego kapliczka świętego Antoniego. W środku kapliczki znajduje się źródełko, którego woda uznawana jest przez wielu za mającą cudowną moc.
Wybierając się do Lasu Łagiewnickiego, warto zwiedzić klasztor ojców Franciszkanów, który został konsekrowany dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku, dwa tygodnie przed decydującą bitwą, którą król Jan trzeci Sobieski stoczył pod Wiedniem. Las Łagiewnicki to zdecydowanie jedna z tych rzeczy, których można łodzianom szczerze pozazdrościć.